Nazywōm sie Hania Brylczak. Ôd urodzyniŏ miyszkōm w Rudzie. Swōj geburstag świyntujã szesnŏstego maja, łażã do ôsmyj klasy. Jak mōm czas, pływōm w basynie, jeżdżã na wrotkach, a w zima na ślynzuchach. Jakby na to niy patrzeć, przeca muszã dbać ô forma. Moja muter to Bożyna, pōmŏgŏ starszym ōmōm i ôpōm w ich życiu. Łazi im do sklepu, do doktora, pōmŏgŏ posprzōntać, poôdkurzać i coś im uwarzi. Mōj fater to Bogdan. Je już na pynzyji. Wiycie, taki młody pynzjōnista. W wolnym czasie łazi na nasz ôgrodek, futruje gołymbie i kury. Tu poszkubie, tam pograbi, coś wyplewi abo pozamiatŏ. Mōm dwōch braci. Starszy Łukasz robi na grubie i mŏ już baba. Młodszy Pejter mŏ dwadzieścia cztery lata i je kerownikym na infolinii. Czyli mogã wōm pedzieć, że wciskŏ biydnym ludziōm kit. Moja ōma i mōj ôpa sōm już u świyntego Pōnbōczka, ale ôkropnie za nimi tynskniã. Niydŏwno były świynta Bożego Narodzynia. Jak kożdy wiy, je kupa roboty. Sprzōntanie, warzynie, zbijanie karpi czy piecynie ciast. Jŏ wtedy z mojōm mutrōm podwijōm rynkŏwy i bierã sie ôstro za robota. Niy za bardzo to trŏwiã, ale jak trza, to trza. Strugōmy kartofle i warzymy kiszōnŏ kapucha. Wōniŏ w cołkij chałpie. Makōwki tyż muszōm być. Take na bogato, na mlyku i pełno w nich ôrzechōw, rodzynek i mandli. Dŏwnij robili jeszcze moczka, ale to trzeba umieć. Ôstatnioch widziałach, jak robiōł jōm Rōnczka Gotuje. Możno tyż kedyś sprōbujã, jak już pōdã do MasterChefa. Ale niy myślcie sie, fater tyż mŏ robota w kuchni. Ôn szykuje siemiyniŏtka, a tak richtig kōnopiotka, bo z uwarzōnych kōnopi. To je postnŏ wigilijnŏ zupa, kerŏ dzieciōm ôkropnie niy smakuje, ale keryj przinajmnij trocha muszōm zjeść. Uwarzōne i ôdcedzōne pŏrã razy kōnopie sie tucze i przelywŏ bez sitko. Potym sie je zaś tucze i przelywŏ, żeby wylazło z nich to, co nojlepsze. Larmo je w cołkij chałpie i kupa marasu. Jak już je gotowŏ, podŏwŏ sie jōm z pynczokym abo z pogańskimi krupami. Jak już tak wszysko na blasze dochodzi i wyciōngōmy kołŏcz z bratruły, to wōniŏ tak cudnie, jak u mojij starki, co miyszkała w familoku na Szczęść Boże i chlyb w dōma piekła. To były czasy. Na tym bydymy już kōńczyć, bo mogłachbym wōm tu beblać i beblać, ale niy mōmy tela czasu. Beztōż kłōniōm sie nisko i dziynkujã za wysuchanie mojij gŏdki.